I witam Was w kolejnym odcinku Strefy. No i tak, jesteśmy w strefie prawie że wojny. Chociaż chyba już o mnie zapomnieli bandyci. Ale to bardzo dobrze, będziemy mieli szansę, żeby się przekraść trochę, trochę dalej. I być może uratujemy jeńca. Już nagrywałem w sumie ten odcinek, ale z powodu trudności, technicznych problemów i znowu skaczesz gro. Muszę nagrywać od początku. Dobra, wejdziemy tutaj. I już gdzieś tam są. Ha. Zdaje się, że już będą mnie szukać. Bardzo niedobrze. A my się tutaj przekradniemy. O, dzień dobry panu. Jak myślicie, trafię? Dobra, to było straszne. O, dobra. Ciekawe, czy jest jakiś sposób, żeby zwiększyć celność. No tak, pięknie. Rewelacja. O, cóż to jest? Schowek. Skrętak. Czy ja go potrzebuję? Nie, nie chcę go na razie. Na razie to ja się zajmę bandytami. No właśnie, właśnie. Dobra, przekradniemy się trochę dalej. Ciekawe, czy to w ogóle coś da. Co? Pijawka tutaj była? No proszę. Dobra, gdzie następny? Tam. Trafię? No. Czyli wygląda na to, że na dalszą odległość ten karabin jest całkiem niezły. A już mnie zobaczyli. Gdzie oni są? Dobra, przerwa techniczna. Zaraz do was wracam. Dobra, jestem z powrotem. I co się tutaj dzieje? A tak, zajęliśmy się eksterminacją nieprzyjaznych bandytów. Zresztą, czy kiedykolwiek istnieli przyjaźni bandyci?
Nie wiem, w którą stronę znosi te pociski. Zdaje się, że jest rozrzut dosyć duży, ale... Ech. No nic, no grunt, że sobie jakoś radzimy. Amunicja nam się szybko nie skończy. Dobra. Który to był obóz? Tam? Nie. Gdzieś tam też nie. Pewnie gdzieś na dole jest. Zaraz go dorwiemy. I nie ma go. Pewnie gdzieś tam siedzi. Dobra, trzeba go jakoś wywabić z kryjówki. Albo chociaż sprowokować, żeby wiedzieć, gdzie on jest. I pewnie gdzieś tam siedzi. Co to było? Broń. Dobra. Już się przestraszyłem. Wiecie co? Chyba znowu będę potrzebował przerwy technicznej. Na wymianę baterii. Nie teraz, nie teraz, nie teraz. Dobra, zaraz znowu do was wracam. Dobra, jesteśmy. Naprawdę wydawało mi się, że lepiej się przygotowałem do tego odcinka. Ale wygląda na to, że nie. Że coś mnie zawsze musi zaskoczyć. No trudno, mamy już... Mamy latarkę, najwyżej nas znajdą. Ale to chyba nawet lepiej. Nie, tutaj pusto. To skąd on strzelał? No tak. A, tak jak myślałem. Nie, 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 nie. No dobra, trzeba go będzie dorwać, zanim on dorwie nas. Jeńcem zajmiemy się później. Czy my tam dojdziemy do tego? Nie. Chociaż tak, dojdziemy. Super. Da. Ktoś jeszcze... O kurczę, ile ich jeszcze tam jest?
Dobra, nie ma co się czaić w miejscu, bo oni zrobią z tego użytek. Tu albo tam. Ta! I bardzo dobrze.
Получи, сука!
O nie, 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 nie. To było już perfidne. Apteczku! Nie, to były bandaże.
Вали! Вали его!
No nie, nie, nie. Wzięli mnie w... Nie wzięli, dobra.
Ну твою, носи бычье! Получи, сука!
Głupi stalker, przecież mam granaty.
Граната, пацан!
A granata, granata, macie drugą bombkę. Święta idą. Dla was.
Не мандражуй, пацаны!
Dobra, to nie miało sensu. No, robi się ciężko. Trzeba pozbierać łupy, bo inaczej tu nie przeżyjemy. Może by się tak...
Ну, подорвали, пацаны!
Nie, nie. Kurczę. W najgorszym możliwym...
Пацаны!
Przez co on strzelał? No. Przez moją latarkę pewnie. W sensie, że to przez latarkę mnie znaleźli. Ech. No dobra. Jeszcze ośmiu. Jeszcze ośmiu gdzieś jest. Ale oni chyba już nie w tym budynku. Ewentualnie w podziemiach. Nie. Jeszcze gdzieś biegnie.
Gdzie on poszedł? A tu jesteś. No. Całkiem, całkiem dużo się dzieje. Tylko już straciłem w ogóle ogarnięcie w tym wszystkim. Czekajcie, muszę zobaczyć w ogóle. Muszę zobaczyć, jak to wygląda. Może... Możesz dwa razy w łeb dostać i nie umrzeć? Dobra, już wiedzą, gdzie jestem, więc teraz będą się pewnie pojawiać tutaj. To bardzo niedobrze, ale jak widzicie, jakoś sobie radę dajemy. Co prawda na poziomie amatora, no ale czego innego można się ode mnie spodziewać. Zobaczmy jeszcze to. <coughs> O, przepraszam, Viper. Nie, nie chcemy Vipera. Nie jest nam potrzebny. Chociaż drugi... Nie. To, co mamy, jest wystarczająco dobre. Tylko nie mamy innej amunicji. A oni się zachowują, jakby mieli kamizelki kuloodporne.
Чушпаны!
O! Skąd on? Dobra, nie ma nic. Jestem teraz trochę
Ща мы вам арапы.
roztrzęsiony.
Твою мать!
Tak. Chyba 3 naboje w głowę dostał. I dopiero wtedy padł. Ty się przydasz, przyjacielu. I w ogóle już straciłem orientację. Nie wiem, co mam robić. Gdzie ja jestem teraz? No dobra, już kojarzę. Okej, jeszcze gdzieś się pięciu ukrywa i to pewnie gdzieś tam. Czy da się wejść od góry? Nie, choć niekoniecznie, ale można spróbować ich załatwić przez dach. Przecież nie ma tutaj nikogo. Nie, ktoś jest. Ale nie tu. Dobra, wiecie co? Wrócę może do tych trupów. I właśnie się wkopałem w niezłą... No właśnie. Tak, to było głupie. Chociaż tutaj coś jest. Tak, tu będziemy mieli szansę się dostać. Psst.
No, dawaj, dawaj. Niszcząc skrzynkę chyba pozbawiłem się szansy na wejście do środka. Brawo. Brawo dla mnie. Za geniusz. No, prawie, prawie, prawie. Przykucnij jeszcze trochę. I za gruby jesteś. Tak, ludzie, to jest głupie. Co teraz robię? Ale wygląda na to, że nie mam innego wyjścia. I mogę zginąć.
Ливер вылез.
No, dobra, żyjemy. Jesteśmy gdzieś... Dobra, tu się schowam na razie i przemyślę, co żem zrobił do tej pory. Zobaczmy, mamy jeszcze trochę apteczek, amunicja spokojnie, granaty, artefakty, które w niczym mi teraz nie pomogą, chociaż... Nie. No teraz po prostu muszę się jakoś stąd wydostać i będzie dobrze. Ale czy się to nam uda? Nie, no uda się, na pewno się uda. I tu jest jakieś pomieszczenie, ale widzę, że jeniec jest blisko i nie chciałbym go zranić. Już tak profilaktycznie chciałem tutaj zasunąć granatem. No dzień dobry. Dobra, na dole są jeszcze. Wiecie co, już mam gdzieś, czy nie zobaczę, czy nie, i tak wiedzą, że jestem.
Tutaj pomocy.
Dobra, dobra, zaraz ci pomogę. Nie, już nikogo nie ma. No dobra, odbiliśmy jeńca, znaczy jeszcze go nie odbiliśmy, ale jesteśmy blisko.
Ej, stalkerze, pomóż mi. Otwórz drzwi tej cholernej celi. Przyciski są na ścianie.
Gdzie? Tu. Jakiś skaner linii papilarnych? Nie.
Ej, stalkerze, pomóż mi. Otwórz drzwi tej cholernej celi.
No już ci otworzyłem.
Przyciski są na ścianie.
I co? Co z tobą? No idziemy czy nie idziemy? Mogę z tobą porozmawiać czy jak? Weź klucz od dzika do laboratorium. No to daj mi ten klucz. Może ja mam go odprowadzić gdzieś? No to by wyglądało.
Dzięki, brachu.
A.
Naprawdę mi pomogłeś.
No wiem, wiem.
A teraz dawaj klucz. Dzięki, brachu, jestem twoim dłużnikiem. Zobacz, co udało mi się ustalić. Może ci się to na coś przyda, kto wie. Aha, bo to jest Siergiej, tak. Tak, to jest Siergiej, towarzysz tego, którego uwolniliśmy po drodze. Dzik, ten, który pociąga za sznurki, zebrał niezłą kolekcję fantów. Posiada część klucza do najniższego poziomu w starej fabryce. Mam jakieś problemy z wymową. Podsłuchałem, jak strażnicy gadali o tym, że było tam kiedyś jakieś laboratorium. Sęk w tym, że nie tak łatwo się zbliżyć do dzika. Ja się zbliżę, poradzimy sobie. Pewnie kilka razy zginiemy po drodze, ale w końcu się uda. Dobra, dzięki. Wróć do naszych. No jeśli ty wyjdziesz stąd żywy, a raczej nie wyjdziesz stąd żywy, przynajmniej ja ci tego nie wróżę. Także powodzenia. Mam nadzieję, że masz jakąś broń przy sobie. Chociaż jakbyś miał, to już byś dawno się wydostał. No i co? Dobra, idziesz. Mogę dać ci broń. Chcesz? Musimy się stąd wydostać. No on teraz będzie szedł za mną, ale to bardzo niedobrze. A ja mu broni żadnej nie dam. Nawet nie mam takiej możliwości. Trudno, kolego. Jakoś będziesz musiał sobie poradzić. Bo tu jeszcze gdzieś... Tu jeszcze gdzieś są bandyci. Pistolet bezgłośny. Nie, starczy mi ten mój. Czy ja tutaj nie byłem czasem? Nie, nie byłem. No gdzie mi spadłeś? Zastanawiam się nad... Nie, nie nad tym, ale ten AKM też sprawdzimy. Cholera, dobra, tam na pewno będą. Oj, a znowu za dużo wziąłem na siebie. Dobra, stąd wyszliśmy. Jakieś straszne promieniowanie tutaj jest. Co tutaj tak promienieje radością. Okej. Zrobimy mały rachunek sumienia, jeżeli chodzi o ten AKM i sprawdzimy, co on takiego oferuje. I generalnie nie oferuje nic nadzwyczajnego.
Дуре уже все, и понты еще эти фраерские.
Ktoś tu biegnie, czy to nasz? Dobra, no to łykaj. O, chyba nie łykał. Nie, zdecydowanie nie. Ale za to dostał. Czy chcemy dwururkę? Człowieku, gdzie ty biegniesz? Chodź tu. Tu jesteś. Wiem, chcesz dwururkę? Masz. Dam ci to. Bierz. Nie. Powinność to idioci. Przynajmniej ten. No gdzie tyłem łazisz?
Все, достал. Задолбал, сволочь.
Świetnie. Świetnie. Nie, żyje, okej. Jeszcze? Ilu ich was? Ilu ich was? Tak. Tak. W kolejce się ustawili. Dobra, nie ma. Pięknie. Dwóch za jednym strzałem. Zrobiłem się trochę nerwowy teraz. Piękny magazyn. Co my tutaj mamy? No, ja może zamknę. Wiem, że mogą otworzyć, ale w razie czego będę po prostu słyszał, czy idą. Tak, tu zdecydowanie zrobimy sobie mały, mały postój przed następnym odcinkiem. Tu widzę granaty. Jakieś tam cuda, które mi się pewnie nie przydadzą, bo nie mam odpowiedniej broni. Ale nie szkodzi. Apteczka, apteczku, lubię apteczku. O, wreszcie. Wreszcie coś, co powinno nam pomóc jakoś. I kałachy, pięknie. Ciekawe tylko w jakim stanie. Dobra. Ja tutaj w tym małym raju się zatrzymam i zobaczymy się w następnym odcinku. Także zaraz do Was wracam i ruszymy dalej. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.